Panie Generale, Szanowni Państwo, drodzy koledzy i koleżanki samorządowcy, Szanowny Panie Komendancie, Szanowni Państwo Prezesi, druhny i druhowie. Bardzo dziękuję za zaproszenie na uroczystości związane z obchodami powiatowymi Dnia Strażaka. Dla mnie to ogromny zaszczyt przebywać w tak zacnym gronie ludzi bardzo odważnych, twardych, ale o wrażliwych sercach, bo każdy strażak właśnie się tym charakteryzuje. Dziś wasza służba jest bardzo zróżnicowana, bo nie tylko gasicie pożary, ale to nawet nie jest dominujący procent wyjazdów, bowiem wyjeżdżacie do wypadków, zalanych domostw, powalonych drzew. Dzień Strażaka to najodpowiedniejszy moment, by padły słowa ogromnych podziękowań za waszą strażacką służbę, tą zawodową i tą ochotniczą. Myślę, że w imieniu społeczności powiatu nowodworskiego mogę na ręce tu obecnych przedstawicieli jednostek całego powiatu złożyć ogromne podziękowania z prośbą o przekazanie tych podziękowań dla waszych jednostek za każdą chwilę spędzoną na dyżurze, za każdą akcję. Robicie to kosztem własnego zdrowia, odpoczynku, rodziny. Ratujecie nasze życie, zdrowie i nasz dobytek. Bardzo dziękujemy za waszą służbę. Proszę przyjąć także najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, dobrego zdrowia i by powrotów było tyle, ile wyjazdów. Wszystkim wyróżnionym, awansowanym i odznaczonym jeszcze raz składam serdeczne gratulacje. Dziękuję. Szanowni Państwo, za moim pośrednictwem na Wasze ręce przesłał także list marszałek województwa mazowieckiego, ale nie będę go czytać, jest dosyć długi, myślę, że sobie przeczytacie gdzieś w swoich komendach, tylko przekażę komendantowi i prezesowi. Dziękuję.